Lecimy?
Będziemy czekać, no.
O, zobaczcie mój
Czat. Z widzami, chcesz mieć kontakt z widzami? Masz, możesz mieć kontakt.
Dobra.
A każdy ma coś za uszami, nie? Nikt nie jest święty.
pięć złotych. Dałaś mu już? Poprzednia nie chciała, to na streamie ją zwyzywał i powiedział, żeby wyalała.
Nie zwyzywałem jej. Widziałem,
Co powiedziałeś, no?
żeby wypierdalała z tego mieszkania, no wkurwiła mnie. My trzy, trzy dni mieszkała, człowieku, no, ani nie posprząta, ani nie da dupy, ani nie zrobi nic, siedzi i co? Takie, no nie wiem, no, no nie, że... No, nie wiem. No, czy teraz czy masz dużego?
Tylko jedno, bo...
A, duże ego, kurwa. Nie, specjalnie to powiedziałem akurat. Ale podobnie jest, nie? Dużego, duże ego, to jest chuj, chuj ten.
No, no, no tak, tak, tak.
Czy mam duże ego? No, mam duże ego.
Po ośmiu godzinach komunia z dziewczyną, teraz po dwudziestu godzinach spotkanie z Irkiem dzieje się.
pięć złotych. Taazy takie plastikowe, zanim wygrałeś milion, to po Warszawce chodziły jak pawie, nawet nie chciały z tobą gadać. Teraz to każda chętna zrobić cię na alimenty. Wracaj do Wiktorii, ona cię kochała bez kasy i fejmu.
<laughs>
Myśl.
To właśnie ona chciała mnie zrobić te alimenty, kurwa. Już nie będę mówił o tej pewnej sytuacji, ale już to.
Onuje.
No, już musisz myśleć.
pięć złotych.
No ja, ja to wiesz.
Siema Taazy. Wiem, że się zakochałeś, ale przemyśl to dwa razy. Nie śpiesz się. Najpierw sobie porządnie zwal, a jeżeli miłość potem w twojej głowie nie minie,
Ryby.
To, to prawda.
to weź tę całość i ładuj ją ile wlezie.
To prawda akurat.
Pozdro.
Jak się zakochałeś z balkonia, jak ci nie przeszło dalej, to, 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 jest, to jest prawdziwa miłość. To jest akurat dobra rada.
Świetnie, nie? Zacznij od tego, świetnie. No i co teraz?
No i tak szybki buzi w, w usta i lecimy. Dalej idziemy w trasę, bo to będzie stać do, do jutra.
Dobra, no szybko.
Tego. No i tyle tutaj macie, był to usak. Mm.
Mam cię napoić, ty? Weź patrz na drogę tylko. Nie wiem, czy to wyjdzie. Boże.
To było bardziej niebezpieczne, chyba jakbym sam się napił, bo było łatwiej, nie?
No. Puśka stary.
Oj, kurwa. Biegu nie wbiłem.
Chyba nie. Była śmiałej, e, gdzie on rękę trzyma? Kamil, gdzie rękę trzymasz? Jest pytanie.
Słucham?
Jest pytanie, gdzie trzymasz rękę?
Na gałce. Czyli, że na, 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 na gałce od biegów, nie?
Mhm. To co, misiu? Głodny jesteś?
Chcesz mi karmić? Mm, dobra.
Dobre to jest, nie?
Mhm. Chuj.
Weź.
Czemu? O! Długie.
Znasz obsługę samochodu?
Mm. A ty znasz obsługę...
Ja znam, bo zdałam prawko półtorej miesiąca temu.
Ku, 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 za, a, a znasz obsługę kuchenki i pralki?
Znam też, no.
Kurwa, on ciągle gada o tym samym, kurwa. Ej, raz powiedziałem o tym, że na streamie... Ja, ja tego typa znajdę, kurwa. I kurwa mówię pierdolistwę, kurwa, ryj. Daję ten sam filmik, co pierdolę się na starej chacie, kurwa, bo pół roku temu, żeby się nie chce streamować. Co? Nie chcę tego. I on to znowu udostępnia, kurwa. Ale nie weźcie tego pod uwagę, że ja nie chcę się streamować, bo kurwa biję się w dwóch federacjach na raz. Robię kurwa osiem treningów w tygodniu i ciężko kurwa robić streama, jak się trenuje osiem razy w tygodniu, kurwa. Śmieci jebany. Zaraz go kurwa znajdę, nie? To zaraz zadaję storkę, nie? I mi to wkurza, nie? Dodaję sam filmik drugi raz i gada, gada samo, i mi to wkurza, nie?
Natalia, czy dzisiaj powiesz, jaki e, masz body count i czy Taazy wie, ile on wynosi? Nie wie i nie będzie wiedział. Nie, bo ja sama nie wiem, bo ja nie liczę.
Ty, z, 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 straciła rachubę po, po czterdziestu.
<laughs> Nie po czterdziestu.
<laughs>
<laughs> Nie wiem po ilu, ale... <laughs> Body count sto plus. Nie, na pewno nie sto plus, na pewno nie. Daj mu buziaka, jak przyjdzie, mówicie? Nie wiem. A ja nie robię za darmo takich rzeczy.
Nie? Źle powiem.
Gdzie ty jedziesz?
Źle jadę.
Kotek. Znowu? Jezus! Co ty robisz? Co ty zrobiłeś?
Mokro jest, co? Nic nie zrobiłem takiego.
Kamil, uważaj!
Ja uważam.
No, widziałam! Przepraszam.
Ja spoko, nie?
No i przepraszam cię.
Spoko. Zrobisz loda i będzie git.
Teraz kiedy randeczka?
No już byliśmy na jednej randce, teraz druga randka, nie? Pierwsza randka obok Zela, druga randka w Szczecinku. A trzecia randce wypierdala. <laughs> Nie no, żartuję. Lepiej, żebym nie myślał o Natalii. Treningu właśnie kolegę w dupę wyrucham albo coś. Mam ochotę, że się, że, że się, że... Że mi się chciało, kolegę, no nie wiem, to tak głupie było. Ja pierdolę. Ale lepiej, żebym nie myślał o Natalii na treningu. Lepiej nie, lepiej, żebym myślał o kimś, kogo nie lubię. Albo nienawidzę.
Ale piszą, ale forma. Chudy byk. Taazy lubi na magika, w nocy bzyka, rano znika. Ja tylko czytam czat.
Da, da, da. To widzieliśmy, widzieliśmy to już akurat, więc...
Ale ludzie w sumie wiedzą, w jaką go kręciłem pierwsze.
No, bo wtedy też przyjechałeś ten, y, pamiętasz?
Nie.
No to mów gdzie.
Przyjechałeś raz po mnie z, z kimś tam innym.
Z Danielem nie, z Franiem nie.
No, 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 no.
Ja cię nie pamiętam, mi się wszystkie mylicie, kurwa, mówię ci poważnie. U mnie codziennie była inna aktorka, codziennie, dzień w dzień.
I to ja nie jestem tak jak większość facetów z Warszawy.
E, myślałam, że my się znamy tak ogólnie.
No tak, <laughs> znamy, znamy, ale wiesz jak jest, kurde, ja jak robiłem live, to u mnie było trzysta na godzinę, ja byłem w ogóle jak w transie, kurde, ja nic nie pamiętałem. Nic nie, jakby pamiętam, ale nigdy nie pamiętam co z kim, wiecie o co chodzi?
No tak, tyle ludzi przebija.
Mogę iść z wami, jak chcecie.
No, lody, flarę.
Masz ochotę na loda? Na lody? No to ile ty byś jadła?
To trochę was jest, nie?
No dobra.
Ja pierdolę.
A ty?
Medi mnie oprowadza po Szczecinku.
Jaki Medi, kurwa?
<laughs> O Boże, ups!
Zaraz, zaraz wysiądziesz, kurwa.
<laughs> Sorry, specjalnie to zrobiłam.
Natalka, jak ci się podoba Szczecinek?
Nie, w porządku, no fajnie, nie byłam nigdy.
Dzwoń do Mahonka? No.
Żeby przyjechał. Było no.
Ty nie wal, ale nie wal, ale wyjebałeś. Ty nie wal tak kurwa mi szybę, bo mi zaraz szybę rozpierdolę. Zapierdolę mi tą szybę, kurwa. Zajebie mi tą szybę, kurwa. Dziewczyna powiedziała nam komplement.
Ty coś krzyknij.
Nie, powiedz po prostu, wow, ale robicie triki, dawaj, no zrobimy ten, im przyjemność.
Nie, ja tak, a ja tak nie wiem. Nie umiem udawać.
Powiedz teraz, ho. Ej, ho tu na chwilę. Pochwal go, powiedz, kurde, ale dobra.
Ej, ale wiesz co, nie sądziłam, że umiesz takie triki.
Wojtuś zawodowiec.
Naprawdę. Czterech lat może. Wow, w szoku Ale no, Naprawdę.
Czterech lat to proszę.
Krócej umiem więcej ode mnie. Nie, no kozak, nie? Ja uważam, że mega kozak.
No to było, to było mocne.
Mega hot. Mega, mega kozak.
No, widzisz, jakie wrażenie zrobiłeś? Kurde, wszystkie będą twoje.
Ja
Party pioneers. Party pioneers.